Cześć, nazywam się Magdalena Jachnik. Na co dzień pracuję w firmie transportowej Raben Transport. Jestem menedżerem do spraw kluczowych klientów. Ponadto jestem mentorem w programie Top 100 Young oraz współtworzę Turkusowy Poznań. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o mojej historii z Kamilą Rowińską. Historia ta rozpoczęła się w 2017 roku, kiedy szukałam mentora, coacha, który będzie w stanie wesprzeć mnie w moim rozwoju osobistym oraz sprawi, że moje cele będą jeszcze szybciej realizowane. W sieci natrafiłam na Kamilę, przeczytałam kilka jej publikacji, obejrzałam kilka filmików na YouTubie. Znalazłam też informację o tym, że rozpoczyna się czwarte wyzwanie Kamili Rowińskiej. Oczywiście postanowiłam wziąć w nim udział. Zapisałam się i już w październiku rozpoczęłam wyzwanie. Wyzwanie, które polegało na tym, że konsekwentnie, codziennie należy pokonać odpowiedni dystans, zapisać ten dystans w Endomondo oraz zapisać informację o przebytym dystansie w zeszycie. Raz w tygodniu należało zrobić takie podsumowanie tygodniowe i były dodatkowe jeszcze działania w postaci czytania książek, czy też picia koktajli, czy też robienia planka. Codziennie należało wykonać odpowiednie zadanie. W trakcie tego wyzwania postanowiłam sobie, że jeśli będę działać konsekwentnie i wytrwale, będę się nagradzać, bo oczywiście pomaga to w realizacji dalszych sukcesów. Postanowiłam, że raz na kwartał będę mogła sobie wybrać jakieś książki bądź szkolenia, jeśli ukończę kolejny etap wyzwania. Co się wydarzyło jeszcze na koniec października? Miałam wykupiony bilet na Życie bez ograniczeń i tam wiedziałam, że będzie też Kamila Rowińska i udało mi się spotkać ją na tym wydarzeniu. Zakupiłam też Kamili książkę, otrzymałam jej autograf. Oczywiście tą książkę przeczytałam już po powrocie z Życia bez ograniczeń. Udało mi się zrealizować też pierwszy etap wyzwania. I tak jak Wam powiedziałam, w nagrodę kupiłam sobie dwie książki. Buduj swoje życie odpowiedzialnie i zuchwale oraz Zasługujesz na sukces. Przepracowałam wszystkie elementy z tych książek, wyciągnęłam odpowiednie lekcje, zakończyłam drugi etap procesu.
Po drugim etapie postanowiłam, że sobie zakupię odpowiednią odzież i obuwie, bo to było bardzo ważne przy bieganiu, więc zakupiłam sobie ten sprzęt, zakończyłam trzeci etap. W trzecim etapie postanowiłam, że zakupię sobie zestaw dziennik coachingowy, żeby jeszcze konsekwentniej pracować nad sobą. Dziennik też ten zaczęłam wypełniać od pierwszego dnia, kiedy go otrzymałam. Uważam, że jest to bardzo pomocne narzędzie, które systematyzuje naszą codzienną pracę. Także osobiście bardzo, bardzo polecam, ale trzeba pamiętać, że tutaj bardzo ważna jest konsekwencja i wytrwałość w prowadzeniu tego dziennika. W trakcie realizacji wyzwania dowiedziałam się, że należy spełniać swoje marzenia. Takim moim marzeniem było to, żeby nauczyć się jeździć konno, więc co zrobiłam? Na początku kupiłam sobie poradnik młodego jeźdźca i zapisałam się na jazdy. Konsekwentnie uczestniczyłam w tych jazdach i nauczyłam się jazdy konno. Dodatkowo, jako że udało mi się zakończyć czwarty, ostatni etap procesu wyzwania Kamili Rowińskiej, to postanowiłam, że zainwestuję w szkolenie. Szkolenie odbyło się w grudniu 2018 roku, szkolenie Kobiety Niezależnej, które pozwoliło mi na to, że jeszcze bardziej wypracowałam dobre nawyki, czy też przygotowałam budżet na 2019 rok i kontynuuję to w tym roku również. To, co się wydarzyło po moim udziale w wyzwaniu, to przede wszystkim to, że sobie ustalam cele, to, że działałam konsekwentnie i wytrwale, że spełniam cały czas marzenia. Między innymi efektem jest to, że właśnie uczestniczę w programie Top 100 Young, czy też w współtworzę Turkusowy Poznań. Dodatkowo ukończyłam takie szkolenia jak szkolenie negocjacyjne, czy też szkolenie linowe. Bardzo mi to pomaga w moim życiu osobistym, ale też i zawodowym. Dodatkowo też bardzo dużo udzielam się na uczelni WSL. Także Kamila, dziękuję Ci za wszystko i polecam każdemu, aby rozpoczął swoją przygodę z Kamilą. Cześć!